Wojnie światowej jedna z gmin w Austrii, bodajże Linz, ale nie jestem pewien, e, widząc, że są trudności, jakie mają tutaj ludzie finansowe, postanowiła wydrukować własne pieniądze, co zrobiła. No, w zamieszaniu powojennym jej to jakoś usło, uszło, a jest to naruszenie oczywiście wszystkich przepisów, które obowiązują w krajach biurokratycznych, ale się okazało to sukcesem gospodarczym. Ludzie dzięki temu mieli pieniądze, pieniądze do obracania. Gmina potem te pieniądze emitowane skupiła i cała sprawa szczęśliwie przyschła. Mało się o niej mówi, bo rządy nie chcą, nie chcą propagować idei, że coś takiego może się stać, że ktoś inny niż rząd może drukować pieniądze. Mówię to dlatego, że obecnie we Francji też jest wypadek, no oczywiście o wiele mniej istotny gospodarczo, mianowicie gmina Leblanc, tam w departamencie, właściwie w regionie Doliny Loire, nie tyle wydrukowała własne pieniądze, ile postanowiła, że będzie przyjmowała franki, no nowe franki, czyli, czyli pieniądz już dawno, który z obiegu wyszedł, ale jeszcze do, do dwa tysiące dwunastego Banque de France przyjmuje te pieniądze. No i ona postanowiła przyjmować się w sklepach. I co się okazało? Okazało się, że e, ludzie, że ludzie te pieniądze, te pieniądze e, ma, mają poukrywane jakieś tam drobniaki i okazało się, że ta gmina gospodarczo stoi o dziesięć czy piętnaście procent lepiej od sąsiednich gmin. gmin. Właściwie to wydało się, że to jest drobiazg, prawda? Można by jeszcze pójść do banku, te pieniądze wymienić na, na euro i, i im wydać. Ale nie, okazało się, że ludzie nie tylko wydawali, a się przyjeżdżali ludzie z innych miejscowości, żeby wydać swoje stare franki. Ciekawa, ciekawa sprawa z punktu, z punktu widzenia psychologii.